Styczeń, środek zimy, a my tutaj pięknie na leżaczku, jest słoneczko, a za chwilę ruszy czwarty Śląski Festiwal Nauki.
I met you when I was a little lost. Back when I was standing up so tall. Listening, I almost lost it all. Back when I was just a little lost. Riding on a little motorbike. Working job and trying to do what's right. Rushing and I almost lost it all. Back when I was just a little lost.
Gadżety mamy różne, na przykład takie Smoczy Sławy od MSI-a, bo jak wiemy, dzisiejszy turniej jest oczywiście napędzany przez MSI. Jeżeli ktoś ma ochotę zagrać w LoLa, no to oczywiście dwa stanowiska MSI już na was czekają. Jedno stanowisko z laptopami gamingowymi, no ale jest też stanowisko Prestige, na którym możemy pobawić się grafiką. Zresztą z tą grafiką będzie związana nasza kolejna prelekcja.
Stand here and wait. I walked out and you were standing there. Look around and you were crossing the street. Took a breath and I walked up to you. I said, darling, when can we meet? 'Cause now it's not too late. I won't just sit and wait. Alone by myself, I'm not just gonna stay here.
Gdzie będzie stał puchar, gdzie będzie stała ta ramka?
Szczerze mówiąc, jeszcze nie wiem. Najprawdopodobniej na samym początku przez tydzień u każdego, a później zdecydujemy. Może potniemy na kawałki.
Dobrze, jest to ciekawy plan.
Nie ma co ukrywać, że niewiele brakowało, żeby powalczyć o pierwsze miejsce. Może brakowało tej energii jeszcze na pierwszej mapie i na drugiej drużynowej, ale wydaje mi się, że i tak ten pokaz umiejętności całej drużyny był zadowalający.
But now it's not too late. I won't just sit and wait.
Wszystko zaczyna nam się kończyć. 16-13. Już nic tego nie zmieni. Nie wierzę, że jeszcze mogą to ugrać. Nie ugrają, bowiem Esgot rozkręcił się i on po raz ostatni, a więc 3-1.
Wielkie brawa, 16-13 na mapie Mirage. Ekipa Unique wygrywa swoje starcie. To był przepiękny mecz i bardzo się cieszę, że razem z tobą mogłem go skomentować.
Cieszymy się, że mogliśmy reprezentować nasz Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach. Wsparcie ze strony wykładowców oraz ćwiczeniowców oraz całej kadry AZS-u pomogła nam zdobyć złoto.
Bardzo mi się podobało to profesjonalne podejście do sprawy. Udało się wygrać jedną mapę, liczyliśmy na troszkę więcej, ale wracamy do domu uśmiechnięci.
Nie jest prawda, że im więcej treningu, tym lepiej, bo regeneracja jest też mega ważna.
Gratulacje dla zwycięzców Esportowego Pucharu Śląska AZS.